I potem, jak docierasz na miejsce, w którym nie masz żadnej siatki bezpieczeństwa, nie masz rodziny, nie znasz języka, nie masz pieniędzy, nagle tam jesteś całkowicie na łasce tego pracodawcy, któremu nagle, uwaga, wisisz kasę za transport. Chciałam przejść z wami na chwilkę do trochę poważniejszego tematu, ale dlatego, że nawiązuję trochę do naszych ostatnich rozmów i to nawet nie jednej, tylko dwóch, czyli do true crime. Tak trochę to nawiązuje. Bo przy okazji omawiania fenomenu true crime w internecie rozmawialiśmy o human traffickingu, o handlu ludźmi, o tym, jak to zjawisko wygląda i że zazwyczaj nie wygląda tak, że ktoś podjeżdża białym vanem, porywa blondynkę z amerykańskich przedmieść i sprzedaje ją na jachcie arabskiemu szejkowi. I tutaj jest przykład tego, jak wygląda rzeczywistość handlu ludźmi na świecie. I to taki dość dosadny przykład, powiedziałabym. Human egg w sensie komórki jajowe? Tak, dokładnie o nie chodzi. Thai women rescued from human egg farm in Georgia. Kobiety z Tajlandii zostały uratowane z farmy ludzkich komórek jajowych w Gruzji. Trzy Tajki zostały uratowane po tym, jak zwabiono je do procederu nielegalnego pobierania komórek jajowych organizowanego przez chińskich gangsterów w Gruzji. Do ich uwolnienia przyczyniła się Pawena Hongsakula, założycielka Fundacji Pawena na rzecz dzieci i kobiet. Pani Pawena powiedziała, że dowiedziała się o sprawie od innej kobiety, która została uwolniona i wróciła do Tajlandii we wrześniu, ale dopiero po zapłaceniu gangowi około 70 tysięcy bahtów, czyli około 2000 dolarów. Policja do spraw zagranicznych, oddział kierowany przez generała majora Surapana Tajpraserta, skoordynowała działania z Interpolem i udało się pomóc trzem innym kobietom wrócić do Tajlandii 30 stycznia. Podczas transmisji na żywo na stronie fundacji na Facebooku w poniedziałek jedna z ofiar opowiedziała, że znalazła ogłoszenie o pracę na Facebooku obiecujące dochód w wysokości od 400 tysięcy do 600 tysięcy bahtów. Skontaktowała się z ogłoszeniodawcą i dowiedziała się, że chodzi o bycie matką zastępczą dla par, które nie mogą mieć dzieci w Gruzji i że tam jest to legalne. Baht czyta się jako bat? Sorry, będę tak czytać od teraz. Czemu akurat Gruzja? No tu jest pewna może podpowiedź, może dlatego, że tam jest legalna surogacja?
Albo to była tylko wymówka. Skontaktowała się z ogłoszeniodawcą, okej, to już czytałam. Pracodawca zapłacił jej za paszport oraz inne koszty podróży. Ona i około 10 innych kobiet wyruszyły do Gruzji w sierpniu pod opieką Tajki, która, jak się uważa, pracowała dla gangu. Po przyjeździe zabrano je do miejsca, gdzie znajdowały się 4 duże domy, a w nich mieszkało już co najmniej 100 innych Tajek. Miejsce było zarządzane przez chińskich gangsterów i okazało się, że żadna para nie zgłaszała się tam po matkę zastępczą. Zamiast tego kobiety otrzymywały hormony stymulujące jajniki. Raz w miesiącu były usypiane, a ich komórki jajowe pobierane. Niektóre kobiety nie otrzymywały za to żadnej zapłaty. Pobrane komórki jajowe były prawdopodobnie sprzedawane i przemycane do innych krajów w celu wykorzystania w zapłodnieniu in vitro. Policja poinformowała, że śledztwo jest w toku i możliwe są kolejne akcje ratunkowe. Według danych Fundacji Pawena w 2024 roku 257 Tajów padło ofiarą handlarzy ludźmi, z czego 53 osoby znaleziono w Tajlandii, a 204 w innych krajach. Fundacja pomogła uwolnić 152 z nich. Gruzja nie posiada konkretnych przepisów dotyczących macierzyństwa zastępczego, jednak działające tam firmy reklamują swoje usługi, a umowy dotyczące surogacji są traktowane jako legalne kontrakty. Rząd Gruzji ogłosił, że jest w trakcie ich delegalizacji. Więc po pierwsze, dokładnie to, o czym mówiłam ostatnio na streamach, czyli jak zazwyczaj wygląda na świecie handel ludźmi, a wygląda tak, że znajdujesz, że mieszkasz w kraju, który w jakimś regionie, w jakimś biednym regionie trzeciego świata, szukasz pracy, znajdujesz ofertę, która brzmi zajebiście dobrze, tyle, że jest w innym kraju i żeby się dostać do tego innego kraju, twój pracodawca opłaca ci transport i paszport. I potem, jak docierasz na miejsce, w którym nie masz żadnej siatki bezpieczeństwa, nie masz rodziny, nie znasz języka, nie masz pieniędzy, nagle tam jesteś całkowicie na łasce tego pracodawcy, któremu nagle, uwaga, wisisz kasę za transport. I ten rachunek rośnie i rośnie. I nie tylko okazuje się, że ta praca wcale nie polega na tym, na czym myślała, że polega, ale na dodatek nie przynosi ci żadnych pieniędzy, bo wszystkie idą na spłacanie rachunku u twojego pracodawcy, który w magiczny sposób ciągle rośnie i rośnie. Do tego jeszcze dochodzi temat surogacji, który też jest ostatnio dość kontrowersyjny. Często widzę, kiedy są publikowane w mediach zdjęcia gwiazd, które pokazują się z nowym dzieckiem urodzonym przy pomocy surogatki. I też wzbudza to wiele kontrowersji dotyczących poddawania tak w sumie Takiej rzeczy jak macierzyństwo, czy też takiej rzeczy jak, wiecie, zachodzenie w ciążę za pieniądze. Ciąża i poród to jest olbrzymie, olbrzymie obciążenie dla organizmu. I tutaj pojawia się pytanie, czy takie rzeczy w ogóle powinny być monetyzowane, czy powinny być dostępne na sprzedaż, czy nie będą stwarzać presji ekonomicznej na kobietach mniej uprzywilejowanych niż gwiazdy hollywoodzkie, która to presja będzie sprawiać, że będą rujnować swoje zdrowie albo narażać wręcz swoje życie dla pieniędzy bogatych ludzi, którzy chcą mieć dziecko. Nie wiem do końca jeszcze, jak do tego podchodzić. Wiecie, jeżeli by tak na to patrzeć, to praca w wojsku jest, zwłaszcza w Stanach, jest też wynajmowaniem swojego ciała za pieniądze i temu ciału też w wojsku jakby może stać się spora krzywda. Też jest ryzyko śmierci albo kalectwa i też jest sporym obciążeniem fizycznym. Więc czy to też powinno być legalne, nie? A moje ciało, mój wybór, no chyba, że jednak nie, pisze Szynek 3223. No nie, właśnie. Więc tak, po pierwsze ja nie wyraziłam kategorycznej opinii na temat tego, czy uważam, że surogactwo powinno być legalne, czy nie. Wydaje mi się, że surogacja może powinna być legalna, ale nie za pieniądze. Jakby, że powinny być może jakiegoś rodzaju ograniczenia i regulacje. Słuchajcie, większość wolnego rynku jest poddawana nie bez powodu różnego rodzaju ograniczeniom i regulacjom. I myślę, że tym bardziej powinno to dotyczyć tak drażliwych sfer jak wynajmowanie swojej macicy za pieniądze. Może jeżeli wiecie, jeżeli jest ktoś, kto chce mieć dzieci, a nie może, bo umówmy się, wiele osób też pisze, że adopcja istnieje. Adopcja jest czymś kompletnie innym niż decyzja, niż zdecydowanie się na dziecko biologiczne. Adopcja nie powinna zastępować rodzicom, którzy nie są w stanie począć dziecka. Adopcja nie powinna być zastępstwem do tego. A adopcji potrzebują dzieci o bardzo konkretnych potrzebach. Adopcja służy tylko i wyłącznie temu, adopcja służy wyłącznie dobru dziecka, które potrzebuje być adoptowane. Nie powinna służyć do zaspokajania potrzeb rodziców, takich jak chęć posiadania dziecka. Dzieci, które są dostępne do dzieci, które można adoptować, często są w bardzo specyficznych okolicznościach też, bo Bo bardzo mało jest na rynku adopcyjnym niemowląt do adoptowania. Większość dzieci, które nie jest niemowlętami, a jest gdzieś tam w systemie, jest po pierwsze w bardzo skomplikowanej sytuacji prawnej, bo często te decyzje na temat tego, kto sprawuje nad nimi opiekę, ciągną się w sądach latami, a po drugie często są dziećmi o specyficznych potrzebach, dziećmi po traumach, dziećmi z zaburzeniami, dziećmi z problemami zdrowotnymi, dziećmi z problemami natury psychicznej. I decydowanie się na przygarnięcie takiego dziecka nie jest tym samym, co zdecydowanie się na biologiczne rodzicielstwo. Więc oczywiście ja nie twierdzę, że surogacja nie powinna istnieć. Myślę, że jeżeli ktoś chce zrobić dla ciebie coś takiego, żeby pomóc ci w urodzeniu dziecka, to jest okej, ale wprowadzenie do tego jakiejś, wiecie, tego elementu finansowego prowadzi do możliwości ogromnych nadużyć. Wilcza jeszcze dodaje, że nawet niemowlęta nie są bez historii. Nawet jeśli adoptuje się niemowlę, trzeba być gotowym, że może mieć swoje specyficzne potrzeby wynikające z jego sytuacji. Dokładnie. Rodzice, którzy tworzą najczęstsze rozwiązanie dla dzieci, które potrzebują opieki, to są różnego rodzaju właśnie domy zastępcze. I ludzie, którzy się zajmują opieką nad takimi dziećmi potrzebującymi opieki, to jest zupełnie, mam wrażenie, inny rodzaj ludzi gotowych na innego rodzaju poświęcenia niż taki przeciętny sobie po prostu rodzic, który chce sobie po prostu mieć swoje dziecko. Co nie mówię, że swoje biologiczne dziecko nie stwarza wyzwań. Po prostu są to zwykle inne wyzwania.
Ludzie zbyt często mylą wolny wybór z wyborem pod przymusem ekonomicznym. To strasznie zaburza takie dyskusje.
Tak, to prawda, ale ten argument o przymusie ekonomicznym jest często używany przeciwko seksworkerkom, co jeszcze bardziej komplikuje tę dyskusję, bo myślę, że najważniejsze w sumie, o czym powinniśmy pamiętać, to to, że przymus ekonomiczny istnieje i musimy z nim wszyscy dealować, niezależnie od tego, jaki rodzaj usług oferujemy, czy w jaki sposób swój czas sprzedajemy za pieniądze. Istnienie i jakby akceptowanie tego, że istnieje przymus ekonomiczny, nie znaczy, że powinniśmy piętnować osoby poddawane temu przymusowi ekonomicznemu. Czyli ja nigdy nie rozumiałam, w jaki sposób ten argument można wykorzystywać przeciwko seksworkerkom, tak samo jak nie rozumiem, jak można by ten argument wykorzystywać przeciwko kobietom, które decydują się na surogację za pieniądze, w sensie zaoferują swoje usługi jako surogatki, nie? Nigdy by mi nie przyszło do głowy, żeby na przykład srać na takie kobiety, bo uległy przymusowi ekonomicznemu i zdecydowały się na takie rozwiązanie, które w jakiś sposób same uznały poprawi ich jakość życia.
Tak, a z jakiegoś powodu non-stop używa się tego samego argumentu, żeby srać na kobiety wykonujące pracę seksualną. Okej, tyle ode mnie może w temacie.